Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w karcie Radzie Dnia. W opisie zostawiam wszystkie informacje potrzebne do zrozumienia tego czytania. Bardzo dziękuję osobom, które wczoraj postanowiły postawić mi kawę. Jestem bardzo wdzięczna. Jeżeli ktoś ma dzisiaj ochotę się odwdzięczyć, to pod, zostawiam pod spodem link i w opisie zostawiam także, moi drodzy, wszystkie informacje na temat tego czytania mm, i tego kanału. A teraz już przejdźmy do rzeczy. Oczywiście będę super wdzięczna, jeżeli sobie ułatwicie tutaj sprawę i czasówkę napiszecie pod spodem. Zobaczmy, co tutaj ma miejsce na dziś, siedemnastego czerwca. Baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, karty zrobiły salto, wodnik i ryby. Ok, zaczynamy jak zawsze od baranka, kończymy na rybach i zobaczmy, co my mamy dla barana na dzisiaj. Dziesiątka buław. Moi drodzy, mm, ja Was widzę w przeciążeniu przede wszystkim fizycznym. Tutaj jest uginanie się pod pewnymi sprawami. Nie bierzcie na siebie zbyt dużo. Zobaczcie, bo tutaj, no to są dzieci, wiadomo, ale waszym kosztem coś może być rozegrane. W dziesiątce buław my mamy jakby, nie wiem, potrzebę, może nie potrzebę, ale z jakiegoś powodu bierzemy odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale i za innych. I sprawy innych na siebie. To nie jest dobre, bo tutaj jakby to jest ciężar później, który musimy dźwigać. No nie musimy, te osoby mogą iść, prawda? Natomiast no nie bierzcie na siebie zbyt dużo dzisiaj po prostu, bo jest przeciążenie energetyczne, czy fiz- no ja podejrzewam, że fizyczne tutaj zdecydowanie. Ja bym powiedziała tak, jeżeli tutaj musicie już ten ciężar na sobie dzisiaj tachać, ten bagaż, to jeden krok powoli do przodu, tak żeby już zakończyć te sprawy, żeby się uwalniać od nich, tak? Skupić się na tym celu, który jest do zrealizowania i no przejść tę drogę, dosłownie, bo z tą dziesiątką buław, no zobaczcie, no tak, to jest duża siła, bo ta osoba musi być niezwykle silną osóbką, żeby tutaj dźwigać mm, innych. Natomiast no, to są przeciążenia. My z jakiegoś powodu lub i bez powodu bierzemy odpowiedzialność za inne osoby na siebie. Jeżeli to nie jest fizyczne przeciążenie naszego ciała, no nie róbcie tego, nie? Natomiast w dziesiątce buław, jeżeli musimy, to samodyscyplina jest ważna. Żeby robić krok do przodu, doprowadzić sprawy do końca, nie poddawać się. Możecie mieć poczucie, że ta droga jest nie do przejścia, że nie dam rady, dacie radę.
Dacie radę, ale tu już trzeba zadbać o swoją energetykę, bo naprawdę no jest, są mega przeciążenia. Za dużo się nagromadziło, tak? No. To może być poczucie w ogóle braku siły, jakkolwiek, albo zmęczenie ludźmi innymi. Natomiast to prowadzi sprawę do końca, to jest ważne, no już jesteście przy mecie. Byk. Paź denarów. Słuchajcie, ja bym powiedziała, że dzisiaj nie ma sensu iść na skróty. Z paziem denarów najlepiej, co można zrobić patrząc na tę kartę, to nauczyć się nowego rozwiązania w ramach danej sprawy. Bo zobaczcie, ten biedaczek tutaj kradnie ten chleb. No nie, no lepiej, żeby ktoś go nauczył ten chleb robić, nie? Więc ja bym powiedziała, nie idźcie na skróty. Starajcie się dzisiaj nabyć pewne nowe umiejętności. One Wam się przydadzą. Otwórzcie się na nowe umiejętności, na nowe rozwiązania, bo one będą przydatne na dłużej. To jest coś praktycznego. W przeciwnym razie ciągle będziemy musieli kombinować, dlatego nie chcemy. Paź denarów. Zwróćcie uwagę na osoby młodsze w Waszym otoczeniu, dzieci szczególnie. Warto dzisiaj praktyczną uwagę poświęcić tym osóbkom. Natomiast, tak jak powiedziałam, sami otwórzcie się na poznawanie nowego, bo z paziem denarów naprawdę my musimy znaleźć nowe rozwiązanie, bo to się nie sprawdzi na dłuższą metę, którym się kierujemy w ramach danej sprawy, więc to jest tutaj bardzo ważne. To jest w ogóle nabieranie jakiejś praktycznej zdolności, więc jak najbardziej uważam, że to jest rada dla Was. Zresztą to są denary, więc Wy się w tym odnajdziecie, nie mam wątpliwości. Wy musicie zajmować się swoimi sprawami z takim pragmatycznym i racjonalnym podejściem. Czyli nie co się sprawdzi na chwilę, tak, tylko bezpośrednio przychodzę tu i ja się nauczę robić ten chleb, po prostu. To jest ważne, żeby tutaj materialnie mm, zdobyć tę umiejętność. To może być pomoc materialna, której ktoś potrzebuje. Być może wy, być może ktoś. To tutaj warto jednak, no tak jak mówię, no jednorazowa pomoc niewiele tu da. Tutaj należałoby pokazać nowy sposób działania komuś albo samemu przyjąć nowy sposób działania. Natomiast to jest karta możliwości nauczenia się czegoś i to ma bardzo dobry, dobry wpływ na dalsze nasze życie. Trygon Ziemi u Was. Byk, Panna, Koziorożec na dziś. Dobra. Bliźnięta, dwójka mieczy. Słuchajcie, dwójka mieczy to księżyc w wadze. To jest niejasność, niepewność. Ja tutaj to widzę szczególnie wobec innej osoby. Dwójka mieczy to jest to poczucie zagubienia, że ja nie wiem, co mam robić. Ja nie wiem po prostu. Zobaczcie, no... Mm, tu jest jakieś oberwanie chmury, no nie wygląda dobrze, prawda? Tutaj jest jakiś mężczyzna, który może chciałby pomóc, natomiast ta osoba nie ufa. I teraz tak, z tą dwójeczką mieczy ja bym powiedziała, że jeżeli nie musicie podejmować dzisiaj żadnej decyzji, to tego nie róbcie. Natomiast jeżeli jesteście pod odstrzałem tutaj, jak ta kobieta, to należałoby po prostu zaufać swojej intuicji, Być może najlepiej przyjąć po prostu bezstronną pozycję, prawda? Ale tutaj trzeba. No może warto jednak pozwolić na wpływ jakiejś osoby. Może ktoś nas tu próbuje wyzwolić, ktoś nam może chcieć mądrze doradzić. E, tak, z przymrużeniem oka, wiecie, przez taki filtr wątpliwości, ale myślę, że warto by było dzisiaj jednak przyjąć radę jakiejś osoby, bo ktoś Was chce z tego pola wyprowadzić, jeżeli jesteście zagubieni, tak? Są wątpliwości, widać, że są wątpliwości dzisiaj, więc to nie jest dobry dzień na podejmowanie dużych decyzji, ale jeżeli trzeba, to może warto dopuścić jakiś głos rozsądku, bo ta osoba nie ma zawiązanych rąk ani oczu, ona widzi. Więc ktoś, kto ma jakby szersze spojrzenie na sytuację. Warto taką osobę dopuścić, jeżeli jesteśmy niezdecydowani, nie mamy faktów. W ogóle tak naprawdę tu jest karta lęku, żeby cokolwiek, cokolwiek nie zrobię, to mam wrażenie, że nie wyjdzie, nie? Dwójka mieczy to jest taka karta, która mówi, że my musimy jakby podejmować decyzje nie tylko na podstawie tego, co wiemy, bo informacji tu nie mamy zbyt wiele, no chyba że ktoś nam mądrze doradza, ale też no po prostu intuicyjnie już zaufać, prawda? No, jeżeli nie musicie jednak podejmować decyzji albo nie wchodźcie dzisiaj w dyskusję, to jest ważne, nie róbcie tego dzisiaj, jeżeli nie musicie, bo tutaj jakby za mało informacji, za mało wiedzy. Wszystkiego najlepszego dla osób, które dzisiaj mają urodziny oczywiście. Rak. Dziewięć buław. W tej dziewiątce buław jest dość radośnie. To są zmagania, to są nasze zmagania w pojedynkę. Dziewiątce buław my sami. No nie, nie ma tu walki, tak? Ale chronimy tego, co jest dla nas ważne. Ja mam wrażenie, że ta osoba jest zadowolona, że może na sobie polegać. Że ma, bo w dziewiątce buław my coś posiadamy, my chcemy to ochronić, prawda? Trzymamy się tego, nie odpuszczamy tego. Więc dzisiaj ogólnie przy dziewiątce buław należy trzymać się swoich wartości, nie odpuszczać, użyć sił, które mamy w zapasie, jeżeli czujemy się zmęczeni w ramach danej sytuacji, zachować należałoby tutaj czujność wobec innych osób, innych sytuacji. Bo tu jest ostrożność ważna. My chronimy czegoś wartościowego dla nas. Ja natomiast nie mam <laughs> poczucia, żeby... Bo w dziewiątce buław to może męczyć, ale ja tego tu nie widzę. Bo to jest czasem takie... W dziewiątce buław czasem wyzwania na naszej drodze, które się pojawiają, my mamy wrażenie, że nas przerastają i my niechętnie do nich podchodzimy, już mamy dość, nie? Natomiast ja tego tu nie widzę. Ja widzę, że ta osoba pozytywna jest, że wie, że może polegać na sobie, że ma tę odwagę, e, ma tę siłę, mm, więc jest dobrze, no. Bądźcie czujni, bądźcie przezorni dzisiaj. E, stawiajcie na siebie, bo to jest zawsze karta osoby bardzo samodzielnej, odważnej. To jest karta, która mówi mm, idź odważnie przez życie, nie obawiaj się. W ogóle mam wrażenie, że to jest osoba bardzo spostrzegawcza, ale powiem Wam, że też taka lojalna sobie i radosna, więc ja Was widzę w takiej energii, jest okej. Chronimy tego, co jest dla nas ważne. To jest też karta czasem zbierania się po, po jakimś trudzie, tak? Wspinałem się na te góry, no i wspiąłem się. To to jest ten moment odpoczynku. Natomiast bądźmy ostrożni. W danej sytuacji, w której jesteście, ufajcie sobie dzisiaj.
Dobra. Yy... Lew. Uuu, paź kielichów, słuchajcie, no dzisiaj ewidentnie ja chyba będę różne karty używać, różne talie, bo fajnie się czyta karty po prostu. No ktoś tu zmierza, nie? Z tą różą i z kielichem. Mogą być jakieś wyzwania, wyznania, no może i wyzwania miłosne przed Wami. Paź kielichów. Zwróćcie dzisiaj proszę uwagę na osoby młodsze w Waszym otoczeniu, szczególnie dzieci. Tutaj te dzieci należałoby taką opieką mm, troski objąć. To jest ważne, bo to są jakby wrażliwe istoty, tak? Czy osoby młodsze, bo taka osoba bardzo wrażliwa, młodsza, być może zakompleksiona, dziś się wokół Was może pojawiać, ale słuchajcie, z tym paziem kielichów to mogą być nasze kompleksy. No, ale to nie jest nic poważnego, takie, no nie wiem, jestem w kimś zakochany, zakochana, ale nie powiem tego na głos, bo się wstydzę, nie? Bo boję się odrzucenia na przykład. To są, wiecie, takie drobne sprawy, ale jednak no, urastają do dużej rangi, jeśli chodzi o uczucie. Natomiast to jest karta, która mówi: przyjmuj tę miłość, ciesz się z tych drobnych przyjemności. To dzisiaj te sprawy uczuć powinny być najważniejsze. No, jest tutaj, widzicie, jakaś młoda osóbka, taka naprawdę być może naiwna trochę, ale to jest romantyczne. No bardzo, nie? Nie ma tu doświadczenia życiowego jeszcze. Tu jest dużo empatii, tu jest taka energia dziecięca, ktoś, kto się kieruje sercem. No przepiękne, takie czyste podejście do życia. Być może to jest informacja, żebyście to wy weszli w tę energię. Bez oceniania innych, zaufanie sercu, miłości. Karta wsparcia emocjonalnego. Ktoś może wspierać Was, być może Wy kogoś. Tutaj zdecydowanie osoby bardziej wrażliwe potrzebują tego wsparcia. Natomiast to jest piękny dzień. No słuchajcie, no są tu wyznania miłosne. No może zaproszenie na randkę jakąś. Ja uważam, że dzisiaj te sprawy miłosne, czy w ogóle emocjonalno-uczuciowe powinny być najważniejsze dla Was. I pamiętajcie, z paziem kielichów czasem warto naprawdę iść na kompromis, żeby wykazać się tutaj dobrym sercem. Dobrze, panny. Król buław, a u Was nam się lew zarysował. U lwa, y, trygon wody, lew, y, lew, co ja mówię, y, rak, skorpion, rybę. Dobra, słuchajcie, król buław. Wy macie lwa, ale zobaczcie na tego króla buław, jak on wygląda. No to jest taki, taki bardzo charyzmatyczny, mam wrażenie, władca, który no, złoto wszędzie, odziany w tę zbroję cudowną, zadowolony. No wygląda to świetnie. No, klasyczny król buław, ja go tak właśnie widzę. On jest charyzmatyczny bardzo. Czyli to może być osoba, która się pojawia na Waszej drodze. No i właśnie, osoba taka idealistyczna, bardzo śmiała, która potrafi nas zainspirować, obudzić nas trochę tego życia. Osoba bardzo samodzielna, samodzielnie działająca, myśląca, która zawdzięcza sobie wszystko. Taka inspiracja dzisiaj może pojawić się na Waszej drodze i takimi ludźmi warto się inspirować. Natomiast jeżeli to jest rada dla Was, to radą dla Was jest to Ty wejdź w tę energię, bądź śmiały, podejmuj ryzyko, polegaj na sobie, bądź odważny. To jest, słuchajcie, panny bywają bardzo skromne.
E, i takie zawstydzone często, a król buław jest przeciwieństwem. To jest ten, wiecie, wychodzi do ludzi, głośno mówi, śmieje się bardzo głośno. On ma motywy, on jest hojny, to jest hojność, zobaczcie, on wita tutaj tych ludzi, którzy przyszli do niego. No może warto dzisiaj kogoś tak powitać, może ktoś będzie witał Was, czyli tą hojnością bardzo ważne, żeby dzisiaj się wykazać. Mm. Szybkie reakcje, to jest ważne. Z królem buław ogólnie mam wrażenie, że my możemy naprawdę dużo. My możemy prawie że wszystko, bo tu jest energia, tu jest zdrowie, tu jest witalność, tu jest poczucie. Inni ludzie, znaczy ten król buław, on przyciąga uwagę innych ludzi. Ludzie mają ochotę za nim iść, więc jeżeli jesteście w tej energii, no słuchajcie, no to tutaj bardzo łatwo sobie uzyskacie cokolwiek nie chcecie. To jest też e, taka karta dnia, która mówi o tym, że wszystko, co staje na naszej drodze, jest tak z łatwością do pokonania. On sobie schodzi po tych schodach zadowolony, tu podpisze, tu, tu ogarnie, idzie dalej. Jakby naprawdę dzisiaj należałoby bardzo odważnie, śmiało, zdecydowanie z uśmiechem na twarzy dążyć do celu, ale też nauczcie się błyszczeć we własnym świetle. To jest właśnie tego króla buław, no nie? To jest ta charyzma, on, jest ten, on zajmuje całą, całe pomieszczenie i to jest właśnie ta mocna energia. Dobrze. Ja jednak z doświadczenia chciałabym powiedzieć, że król buław i królowa buław w karcie Radzie Dnia najczęściej pokazują wpływ jakiejś osoby, w tym wypadku mężczyzny, na nas. Że to może być duża sprawa dzisiaj. Wagi. Piątka mieczy. Ja bym powiedziała, uwaga dzisiaj na konflikty i nieporozumienia. Uwaga, o co walczycie, bo w piątce mieczy najczęściej to, o co walczymy i o co się staramy, nie jest warte zachodu. To jest karta, która bardzo często mówi o tak zwanym pyrrhusowym zwycięstwie. Czyli, że no dużo, prawda, się nastaraliśmy i ostatecznie yy, nawet ci wygrani, no nie czują się jako wygrani. <laughs> To po prostu gra nie warta świeczki. Za dużo strat. Straty przewyższają yy, zdecydowanie zyski. Bardzo często yy, ta karta, moi drodzy, mówi u mnie o tym, że yy, z takiego nieporozumienia, że ja coś sobie zrozumiałem po swojemu, ty powiedziałeś zupełnie coś innego i z tego nam konflikt rośnie. Uwaga na takie nieporozumienia. Bo to jest bardzo ważne, tak? I tak jak powiedziałam, najważniejsza sprawa jednak pyrrusowe zwycięstwo tutaj, czyli sytuacja, w której no, straty przewyższają zyski. No, skutki są opłakane, tak, naszych działań, mimo że chcieliśmy coś dla siebie. Ja podejrzewam, że zobaczcie, tu mamy władcę i ktoś, kto podejrzewam, no raczej nie zdradzał, ale, ale być może chciał sobie ten tron zawładnąć, no nie wiem, no to tutaj coś się wylewa na tą głowę. No w każdym razie... Yy... Uwaga, z czym dzisiaj wchodzicie. Unikajcie takich konfrontacji. Nie ma sensu. To jest energia, która tylko pociągnie w dół. A wiecie, co nami tutaj rządzi? Najczęściej ego, bo my chcemy posiadać, bo chcemy odnieść nad kimś lub czymś zwycięstwo. Ktoś może to robić Wam. Ktoś może być taki niezbyt przyjemny w Waszym otoczeniu dzisiaj. No ale znowu, ja bym powiedziała, że tutaj Nie ma sensu się angażować w takie sytuacje, bo zawsze w piątce mieczy straty przewyższą zyski. Tak? To jest poczucie też niesprawiedliwości życia, no ale trudno, życie nie jest sprawiedliwe. No czasem tak jest po prostu. Um, uwaga, bo czasem ta karta jeszcze mówi o takich działaniach bardzo nieszczerych, że ktoś nas próbuje oszukać lub coś podstępem nam zabrać. Więc no, dzisiaj mogą być takie manipulacje w waszym otoczeniu, więc bądźcie po prostu ostrożni. Um, I tak jak powiedziałam, proszę dzisiaj uważać, nie angażować się w sprawy, które wyglądają podejrzanie. Lepiej się tutaj nie konfrontować. Dobra, idziemy dalej. Skorpion, yy, rycerz denarów. U Was panna zodiakalna nam się tutaj pojawia yy, w energetyce Waszej, ale zobaczcie na tego rycerza denarów. Co ten diabeł tu, nie? Bo sprawy materialne dzisiaj na pewno powinny być ważne wokół Was, ale ja mam takie wrażenie, żeby nie kierować się tylko zyskiem, żeby te, o, o swoich wartościach dzisiaj nie zapominać, bo my jakieś wartości mamy, natomiast tym rycerzem denarów mam wrażenie, że tu jest chęć zaprzedania wręcz swojej duszy, żeby to złoto uzyskać. E, zatem uważajcie, dzisiaj tak, sprawy materialne poogarniać sobie to jest bardzo ważne, natomiast uwaga, w co inwestujecie, żeby też ktoś Was nie naciągał, bo z rycerzem denarów jest tak, że on wybiera najlepszą opcję, ale bardzo często on się godzi na mniej niż zasługuje. Albo ktoś jego kosztem może sobie coś zyskiwać. E, uwaga też na policjantów na drodze, bo często ta karta pokazuje mi po prostu drogówkę. No. Słuchajcie, yy, to jest ważne, sprawy materialne są ważne, ale nie zapominajcie o swoich wartościach. Nie dajcie dzisiaj się też naciągnąć. Przemyślcie, zanim w coś zainwestujecie pieniądze. Kupno, sprzedaż, nieważne. Należy przemyśleć. Należy dzisiaj być pragmatycznym i ostrożnym. Cierpliwym i takim bardzo realistycznym, żeby się tutaj nie dać omamić. To jest ważne. Dla niektórych to jest po prostu panna zodiakalna. Strzelec, as denarów. Słuchajcie, dzisiaj jakieś piękne szanse, piękne propozycje. Myślę, że warto kupić sobie jakiegoś losa na loterii, bo czasem as denarów, tak, to jest najczęściej pieniądze ukute pracą, natomiast to jest szansa, czyli dostajemy jakiś zasób. Więc myślę, że warto dla niektórych, żeby sobie dzisiaj tutaj jakiegoś losa kupić. Mm. Słuchajcie, z asem denarów konkretne propozycje się mogą pojawić. To są, asy zawsze to są szanse i to są złote szanse, tylko my musimy umieć je uchwycić i mądrze wykorzystać. <clears throat> As denarów w ogóle jest taką kartą poczucia szczęścia. Tak? Zobaczcie, my tu dostajemy tę koronę. No mamy szczęście, no bo to idzie po linii krwi, prawda? Więc no, urodziliśmy się w uprzywilejowanej rodzinie. Ale co my z tą koroną zrobimy, to już jest druga sprawa, bo później trzeba się wykazać pracą, dbać o to i tak dalej. Zatem jest to szansa na wybudowanie jakby solidnych fundamentów pod przyszłe przedsięwzięcie. To może być propozycja pracy, nawiązanie nowej znajomości. To szczęście się może naprawdę przejawiać w różnej formie, nie tylko materialnej, więc to jest ważne, ale dzisiaj jakieś szczęście Wam sprzyja. Eee, Tak jak powiedziałam, warto jakiś los na loterii. Kupno, sprzedaż na tak, trafione inwestycje. Mm, mogą przyjść jakieś wiadomości do Was, yy, też pozytywne. Mm, co jeszcze? Jakieś prezenty. Może Wy macie szansę kogoś obdarować, może ktoś obdaruje Was, ale tu jest naprawdę fajna energia. Jest to poczucie szczęścia i jest dobrze. Coś się dzieje dobrego. Okej, z asem denarów powiedziałabym jeszcze, żeby... Mm, te okazje są, ale my musimy umieć je wykorzystać i to już jest Wasza kwestia, żeby być, mieć oczy szeroko otwarte, bo to, co się pojawia dzisiaj na Waszej drodze, ma olbrzymi potencjał, cokolwiek by to nie było. Koziorożec, rydwan, rak zodiakalny to może być po prostu, który się w Waszej energetyce rysuje. Natomiast słuchajcie, z kartą rydwanu ja uważam, że należy jakby już takie konkretne kroki do przodu, że sprawy muszą ruszyć z miejsca. Ja w ogóle mam wrażenie, że ta karta pojawiła się u Was ostatnio. To jest zielone światło dla wszelkiego rodzaju podróży. Natomiast dzisiaj nie możecie popadać w skrajności. Musicie panować nad tym, co się dzieje, nad tym, co mówicie, nad tym, w którą stronę sprawy idą. Tu trzeba się wykazać, wykazać przezornością. My musimy pomyśleć dobrze, zanim ruszymy. Jest noc, dwa lwy muszą iść w tym samym kierunku, czyli musimy do, być ostrożni i jakby sprawować władzę nad tym, co się dzieje, kontrolę. No, bo tutaj jakby Rydwan zawsze mówi o tym, że jest szansa ruszyć do przodu z pewnym działaniem. I to jest dobre, to jest super. Mamy, nie wiem, dostajemy dobrą wiadomość nagłą i możemy ruszyć. E, możemy wprowadzać zmiany, coś się dzieje. Jest to pomyślne, jest to realizacja naszych planów. Natomiast ostrożność jest konieczna, szczególnie w podróży, ale chwytajcie szanse, które dzisiaj stają na Waszej drodze, natomiast kontrolujcie każdy najmniejszy aspekt tego, w którą stronę sprawy tutaj ruszają. Dobra, e, wodniki. Królowa Miecza. U Was w energetyce zaznaczyła się waga i zobaczcie na tę Królowa Mieczy. Kto powieszony, ten powieszony i czas sobie tutaj z kwiatami poogarniać. <laughs> No to jest właśnie Królowa Mieczy. Wy się odnajdziecie w tej energii jak najbardziej. To jest mocno wasza energia. To jest, słuchajcie, kobieta, która nie jedną głowę ścięła, ale ona nie ma nigdy stosunku emocjonalnego. Ona po prostu wierzy w sprawiedliwość, w swoje wartości, załatwia szybko rzeczy, idzie dalej. <laughs> Nie ma co. Królowa Mieczy jako karta dnia, poza tym, co ja tu widzę oczywiście, no bo tak, tutaj jakiejś sprawiedliwości być może ma się stać zadość. Na pewno jest to karta, która mówi, żeby chronić też własnych wartości, tego, na czym nam zależy. Natomiast z Królową Mieczy rozmowy. Dzisiaj jakaś rozmowa bardzo taka profesjonalna, rozmowa bez emocji, uczuć, coś mająca na celu coś wyjaśnić. To jest ważne. Bardzo często tutaj jakieś przesłuchania mają miejsce, tak? Przemówienia, rozwody często również. No słuchajcie, no wątpię, że ktoś w sobotę bierze rozwód, ale to, to jest też odcinanie. No ale dobra. Co trzeba odciąć, to trzeba dzisiaj odciąć i trzeba ufać sobie i swoim wartościom, bo tutaj należy naprawdę w tej karcie pozostać osobą wierną swoim ideałom. I to jest ważne. Natomiast yy, Wykazać się inteligencją, przeanalizować wszystko, yy, sprawiedliwością. To jest karta, która też mówi bądź niezależny, sam tutaj wymierzaj sprawiedliwość. To jest ważne dzisiaj, na to należałoby zwrócić uwagę. Z tą Królową Mieczy jednak może się po prostu jakaś kobieta na Waszej drodze zarysować, która może mieć dzisiaj istotny wpływ na Was, więc warto tutaj z kobietami, szczególnie z kobietami, jakieś konkretne rozmowy yy, przeprowadzić, bo ta Królowa Mieczy coś nam może pomóc zrozumieć. Yy, I z Królową Mieczy, słuchajcie, no waga zodiakalna, tak jak powiedziałam, po prostu waga może dzisiaj w Waszej energetyce się rysować. I rybki, szóstka mieczy. Hmm. No Wy macie tę szóstkę mieczy drugi raz, nie? Była ostatnio? Ta szóstka mieczy to wygląda trochę inaczej. Ja bym powiedziała odsuwać się od wszystkiego, co ciągnie Was w dół. Szukać spokoju. Zobaczcie, to są jakby wyimaginowane postacie, to są bajkowe postacie, fantastyczne, one nie są prawdziwe. Ale to są te diabełki, to są te duszki, to jest coś, co może wzbudzać nasz strach. Coś nas próbuje zatrzymać w miejscu niekoniecznie dobrym dla nas, tak? Natomiast szóstka mieczy mówi szukaj spokoju, odsuwaj się od konfliktów, odsuwaj się od wszystkiego, co może cię pociągnąć lub zatrzymać w miejscu, które ciągnie cię w dół. To jest bardzo ważne. W szóstce mieczy należy szukać sytuacji, które sprawiają, że... lub miejsc, tak? Bo to jest kwestia tutaj też przesunięcia się w miejscu, natomiast miecze to myśli, więc tu może chodzić o spokój wewnętrzny. Natomiast yy, miejsca, które sprawiają, że my mamy zupełny spokój, możemy się zrelaksować, bo pamiętajcie, szóstka mieczy jest po piątce mieczy. Czyli ja odchodzę, odchodzę od czegoś, co jest konfliktowe, co ciągnie mnie w dół. Pamiętajcie, w szóstce mieczy wy musicie mieć świadomość, że sami sprawujecie kontrolę nad tym, co się dzieje. To jest wasz los i nikt inny nie ma na to wpływu. Tak, te pokusy, ten strach yy, i tak dalej, to się dzieje. Zastraszanie może. Yy, cały czas. My non-stop jesteśmy poddawani taką, takim energiom, ale to my sprawujemy. Zobaczcie, to ta osoba trzyma yy, to wiosło i nim steruje. To jest ważne. Wy macie wpływ na to, w jakim miejscu, w jakiej relacji, w jakiej sytuacji jesteście, a nawet co myślicie. Więc to jest ważne, żeby mieć to z tyłu głowy, że to ja wpływam na mój los. To jest konieczne przy tej karcie. Ja bym powiedziała, że też zielone światło dla podróży, żeby już wyjechać, zostawić coś, pójść w swoją stronę. No. I też yy, zostawić za sobą to, co negatywne. W przenośni, albo może i, yy, prawda, no realnie. Czy to są osoby, czy to są miejsca, czy po prostu jakieś gnębiące nas emocje. Ten spokój sami sobie możecie zapewnić, jakby nie liczcie na coś w otoczeniu. Dobra, to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Miłego dnia.